Heathens, 21 Pilots, jeden z moich ukochanych ostatnio kawałków. Bardzo chciałem iść na Suicide Squad, który leciał niedawno w kinach. No ale akurat tego dnia też leciała Barbie Gwiezdna Przygoda, no i córka wolała Barbie. No to poszliśmy na Barbie. A więc czekam cały czas, aż gdzieś się pojawi w internecie, ale kawałek jest mega, mega fajny i chciałbym właśnie Wam go pokazać. A więc zaczynamy. All my friends are heathens, take it slow. And wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. So welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day ducked away. And just because we check the guns at the door doesn't mean the brains will change from hand grenades. You're alone on a psychopath sitting next to you. You're alone. Okej, a więc kawałek jest tak naprawdę mega prosty. Jedyne, co może Wam sprawić troszeczkę problemów, to ta szybsza trochę partia w śpiewaniu. Ta welcome to the... Nie, przepraszam. A tak, dokładnie. So welcome to the room of people. To może Wam trochę sprawić problemu, ale tak naprawdę to nie chodzi o gitarę, tylko o to, żebyście poćwiczyli sobie najpierw śpiewanie tego. Ok, a więc zapiszcie sobie, jakie będziemy mieli akordy. Na początku akord C-dur, pierwszy, drugi, trzeci palec, oczywiście kciuki tłumimy szóstkę. Następnie mamy akord A-moll. Pierwszy, drugi i trzeci palec, pierwszy, trzeci i drugi w sumie. I następnie mamy akord E-moll. I te trzy akordy będziemy musieli powtórzyć 4 razy w refrenie pierwszym, ale sam początek utworu to są dwa refreny pod rząd. Pierwszy i drugi refren, więc 4 razy i drugie 4 razy, ok? Ale za pierwszym razem te 4 razy zrobimy sobie pojedynczymi uderzeniami w dół, czyli na początku akord C-dur. All my friends are heathens, take it slow. 2, 3, 4. Wait for them to ask you who you know. 2, 3, 4. Please don't make any sudden moves. 2, 3, 4. You don't know the half of the abuse. 2, 3, 4. Ok, to by był ten nasz pierwszy totalnie wstępny refren. Po czym mamy drugi refren, w którym już będziemy wykorzystywali bicie akordowe. Na C-durze zagramy sobie bicie dół, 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 góra. Myślę, że je znacie, ono już wiele razy się powtarzało. Na a-molu również to samo. Dół, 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 góra. A na akordzie e-moll zagramy bicie podobne do Fajnie, że jesteś, ale bez tego jednego uderzenia, co również się bardzo wiele razy już pojawiało w utworach. Czyli to bicie będzie wyglądało tak. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 Góra. Jeszcze raz powtórzmy to dłuższe bicie. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. I może ostatni raz. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Ok, i powtórzmy sobie teraz na martwych strunach wszystkie te trzy schematy, ok? Czyli jedziemy najpierw to krótsze bicie. Dół, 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 góra, drugi raz. Dół, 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 góra i to długie. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. I ostatni raz na martwych. Pam, pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam, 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 pam. Ok, no i na C durze gramy ten krótszy. Na A-molu ten krótszy i na E-molu ten dłuższy. I znowu wchodzimy w C. Drugi raz dokładnie to samo. I znowu C-dur, A-moll i E-moll. I ostatni czwarty raz. C-dur, A-moll i E-moll. Ok, powtórzmy sobie to teraz od początku z tym wstępnym refrenem, pojedyncze uderzenia, a później ten drugi refren od razu, który wchodzi w biciu akordowym, ok? Od razu ze śpiewem. All my friends are heathens, take it slow. 2, 3, 4, wait for them to ask you who you know. 2, 3, 4, please don't make any sudden moves. 2, 3, 4, you don't know the half of the abuse. 2, 3, 4 w biciu. All my friends are heathens, take it slow. Cały długi schemat. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. I ostatni czwarty. You don't know the half of the abuse. I tutaj pojawia się dopiero zwrotka. Ok, w zwrotce będziemy wykorzystywali tylko dwa akordy, akord A-moll i akord E-moll. No obydwa były tak naprawdę w refrenie, więc nie będzie żadnego problemu. Na akordzie A-moll zrobicie jedno uderzenie w dół, pukniecie, po czym pukniecie drugi raz, ale już bez grania, ok? So welcome to the room of people who have rooms of people. Jeszcze raz. So welcome to the room of people who have rooms of people that they. I teraz wchodzi akord E-moll na tej samej zasadzie. Love one day, ducked away. Ok? Jeszcze raz to powtórzmy. So welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day, ducked away. Ok? I wchodzi drugi raz dokładnie to samo, tylko że z innym tekstem, wiadomo. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. Ok? I to jest tak naprawdę cała nasza pierwsza zwrotka. Powtórzmy ją jeszcze raz w bardzo wolnym tempie. W takim razie może spróbujecie już nadążyć ze śpiewem do tego.
So welcome to the room of people who have rooms of people that they loved one day ducked away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. Ok? I trochę szybciej. So welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day ducked away. And just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. Ok? I możemy sobie powtórzyć od tego drugiego refrenu i połączyć to razem ze zwrotką. My friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. So welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day ducked away. And just because we check the guns at the door doesn't mean the brains will change from hand grenades. Ok, i teraz wchodzi sobie następna część, to jest takie jakby przejście przedrefrenowe, ok? I jak ono będzie leciało? Mamy akord C-dur, tak jak był, akord A-moll, tak jak był i akord E-moll, tak jak był. Tak jakbyśmy chcieli zagrać refren, ale to jest zagrane tylko jeden raz. Czyli jest C-dur, you're loving on it. Tu jest krótki schemat, na A-mollu również krótki, psychopath sitting next to i na E-mollu długi, czyli tak jakbyśmy grali refren de facto w biciu. You, the murderer sitting next to. A druga linijka tego przejścia przedrefrenowego to jest znowu C-dur i znowu A-moll tak jak były. You think how I get here sitting next to. Ale tutaj już nie mamy akordu E-moll tak jak mieliśmy wcześniej, tylko mamy akord H-dur septymowy. Akord H-dur septymowy już gdzieś tam się chyba przewijał. Jak go będziemy łapali? Kładziemy sobie drugi palec na drugim progu na strunie piątej, do tego dokładacie pierwszy palec na pierwszym progu na strunie czwartej, pod to wszystko kładziecie trzeci palec na drugim progu na strunie trzeciej i do tego dokładacie czwarty palec na drugim progu na strunie pierwszej, a kciukiem tłumicie szóstkę, czyli tak to powinno brzmieć. Czwarty palec, trzeci z pominięciem drugiej. Trzecia struna jest pusta. Druga, przepraszam, druga struna jest pusta. Czyli pierwsza struna, druga pusta, trzecia struna dociśnięta, czwarta struna dociśnięta pierwszym palcem, piąta struna dociśnięta drugim i kciukiem tłumimy. Jeśli macie problem przytłumić kciukiem, możecie pierwszym palcem tak trochę złapać, wiecie, żeby dotykać tego szóstego basu. Ale wygodniej jest moim zdaniem kciukiem. Ok, i to jest H-dur septymowy. Na tym H-durze septymowym zagramy jeden ten długi schemat, który wcześniej mieliśmy w refrenach na akordzie E-moll. I drugi raz zagracie ten schemat, ale już nie cały, tylko fragment, czyli dół, dół, góra, góra, dół. Już bez tego dół, góra na końcu, tak? Dół, dół, góra, góra, dół. Po czym zrobicie dwie martwe. To jest to watch it takie, które tam się pojawia. Watch it, ok? Możecie to zrobić na przykład jak chcecie, żeby to wyglądało bardziej popisowo. Watch it. Takie możecie taki slajd zrobić. Zobaczcie, jak to będzie brzmiało, ta końcóweczka. You're lonely on a Psychopath sitting next to you. You loving on the murderer sitting next to you. You think how I get here sitting next to you. But after all I said, please don't forget. Watch it. All my friends are heathens. I już tutaj pojawia się refren. Ok, zagrajmy to sobie oczywiście w jeszcze wolniejszym tempie. Od akordu C-dur, czyli C-dur, A-moll, E-moll, C-dur, C-dur, A-moll, H-dur septymowy podwójny, z czego to drugie bicie akordowe jest krótsze i te dwie martwe na końcu. Mam nadzieję, że rozumiecie. Ok, no to jedziemy. You're loving on a psychopath sitting next to you. You loving on a murderer sitting next to you. You think how I get here sitting next to you. But after all I said, please don't forget. Oh my. Ok, i jeszcze raz dokładnie to samo. You're loving on a psychopath sitting next to you. You loving on a murderer sitting next to you. You think how I get here sitting next to you. And after all I said, please don't forget. Watch it. Oh my friend. Ok, i ostatni raz, ale już w szybszym tempie. You're loving on a psychopath sitting next to you. You loving on a murderer sitting next to you. You think how I get here sitting next to you. And after all I said, please don't forget. Watch it. All my friends are heathens, take it slow. Po refrenie drugim wchodzi sobie druga zwrotka, która będzie grana bardzo podobnie do pierwszej zwrotki, z tą malutką różnicą, że ten akord A-moll i E-moll, który będziemy grali, będziemy powtarzali podwójnie i dopiero zmieniali na ten następny. Zobaczcie, o co mi chodzi. Akord A-moll uderzamy sobie w dół, robimy puknięcie, ta, ta, drugie puknięcie i znowu akord A-moll. Już nie wchodzi E-moll, tylko jeszcze raz akord A-moll. Ta, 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 ra, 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 ra. I teraz E-moll również podwójny. Na, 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 na. Na, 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 na. I to by było wszystko, tak? Zaśpiewam wam to i zagram. Zobaczcie. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You're loving on the psychopath sitting next to you. I po tej zwrotce wchodzi sobie znowu to przejście tak jak wcześniej, gdzie był ten akord H-dur septymowy i mam nadzieję, że to pamiętacie i oczywiście zapisaliście to sobie na kartce, ok? Przećwiczmy sobie jeszcze raz tą drugą zwrotkę. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You're loving on the freak show sitting next to you. You have some wet people sitting next to you. You'll think, how did I get here sitting next to you? But after all I said, please don't Forget. Watch it. All my friends are heathens, take it slow. Dobra, i ostatni raz powtarzamy sobie całą tą drugą zwrotkę i to tak naprawdę jest cały kawałek. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You're loving on the freak show sitting next to you. You have somewhere people sitting next to you. You think how good are they here sitting next to you? But after all I said, please don't forget. Watch it. All my friends are heathens, take it slow. Znowu refren. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Musicie sobie zerknąć, ponieważ tam jest jeszcze ta, po tych wszystkich tam instrumentalnych przejściach wchodzi sobie jeszcze taka mała końcóweczka, która w zasadzie de facto tak samo jest grana jak każdy inny refren, tylko minimalnie inaczej poprowadzona jest melodia. I to tak naprawdę jest cały utwór. To już cały Heathens 21 Pilots. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli podobało się, to dajecie łapę w górę. Jeśli byliście na Barbie, dajecie łapę w górę, a jeśli byliście na Suicide Squad, również dajecie łapę w górę, ale nie piszcie w komentarzach spoilerów z filmu, bo naprawdę chcę go bardzo obejrzeć i nie mam ochoty na to, żebyście mi to zrypali, ponieważ naprawdę jestem mega napalony na ten film i może słyszałem różne opinie i ludzie mówili, że taki średniawy, że za dużo akcji i za mało tak naprawdę fabuły. Nie wiem, obejrzę, to wtedy ocenię. Trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się w następnym Głosuj Graj. Już tym razem mam nadzieję, że z głosowaniem. Cześć!